Marcin, czy będzie jakiś filmik o New Frontiers? Bardzo bym chciała. Pozdrawiam. No ale przecież robiłem. A nie, czekaj! Opowiadałem tylko o historii powstania New Frontiers, Puerto Rico i reszcie. O rany, muszę to nadrobić. Już, już się zabieram. New Frontiers, jeżeli nie oglądaliście mojego poprzedniego filmu, wzięło swój początek z dwóch gier. Puerto Rico i Race for the Galaxy, tego samego autora. Ale gry dzieli tyle samo, co łączy. W New Frontiers wygra gracz, którego Imperium Galaktyczne na koniec gry będzie warte więcej punktów. Te zdobywamy przez osiedlanie się na światach za pomocą kosmicznych kredytów lub siłą militarną oraz za wynajdywanie technologii. Szczególnie warto zwrócić uwagę na te większe, bo punktują dodatkowo na koniec gry i dyktują trochę, w jakim kierunku rozwijać będziemy swoje imperium. Ważną częścią gry są dobra w czterech różnych kolorach, produkowane przez osiedlone lub podbite światy. Osoby nierozróżniające kolorów ucieszą się, że autor zwraca na to uwagę i kostki dóbr różnią się od siebie wielkością, a światy oznaczone są specjalnym małym księżycem, którego położenie wskazuje, jakiego rodzaju dobra będą produkowane. To mała rzecz, a cieszy. Standardowo dobra możemy tylko sprzedać za kredyty, ale ostatecznie interesują nas punkty. I tutaj z pomocą przychodzą właśnie technologie i inne światy, które pozwolą nam przerobić dobra na punkty. I tak ogólnie wygląda gra. Wynajdujemy technologie, kolonizujemy światy, produkujemy dobra, sprzedajemy ich lub zamieniamy na punkty. Ale New Frontiers to zależności, kombinacje i wyścig z graczami. Zacznijmy więc od początku. Najbardziej uciążliwe w New Frontiers jest przygotowanie gry, ale warto się chwilę pomęczyć, bo gra to wynagradza z nawiązką. A więc rozdajemy każdemu graczowi jedną z plansz z nadrukowanym światem startowym, który trochę popchnie nas w jakimś konkretnym kierunku, ale nie na tyle, żebyśmy nie mogli sami ukierunkować swojej strategii. Następnie wystawiamy mniejsze technologie. W pierwszej grze układamy wszystkie z nadrukowanym kwadracikiem ku górze. W kolejnych możemy wylosować, którą stroną położymy na planszy. Da nam to sporo różnorodności w kolejnych partiach. Podobnie robimy z większymi technologiami. Światy lądują w woreczku. Przygotowujemy odpowiednią liczbę kolonistów w zależności od liczby graczy i liczbę żetonów punktów zwycięstwa. Następnie z puli kolonistów rozdajemy każdemu graczowi po jednym, dodatkowo kilka kredytów na start i można zaczynać. Gra będzie się toczyć do momentu, kiedy zostanie co najwyżej czterech kolonistów na planszy, jeden z graczy zabuduje co najmniej dziesięć miejsc z technologiami na swojej planszy, wystawi siódmą kolonię, albo skończą się odłożone punkty. Oczywiście dalej można zdobywać punkty. To jest tylko taki warunek zakończenia gry. Dogrywamy rundę do końca i liczymy punkty nadrukowane na naszych światach, technologiach i punkty dodatkowe za duże technologie. Kto ma więcej punktów, wygrywa. Remisy rozstrzygają pozostałe dobra i kredyty.
Jednak najważniejszą częścią gry są kafelki akcji. Reprezentują one różne czynności, które mogą wykonać gracze. Po kolei gracze będą wybierać, którą akcję chcą wykonać. Będą ją mogli wykonać wszyscy, ale tylko gracz, który ją wybrał, dostanie do niej jakiś bonus. Następnie kolejny gracz wybierze akcję i każdy będzie mógł ją wykonać i tak dalej. Wykonujemy je również w takiej kolejności, jaką mamy na torze kolejności, a nie dookoła stołu. I tak aż do ostatniego gracza. Wówczas kończymy rundę. Jeżeli nikt nie wybrał akcji produkcji, kładziemy na niej jeden kredyt jako zachętę do wybrania w kolejnej rundzie. Kolejność graczy nie zmienia się z rundy na rundę, o ile ktoś nie wybierze akcji, która pozwala na jej zmianę. Zobaczmy więc, jakie mamy akcje i co nam mogą dać. Akcja rozwoju, develop, pozwala graczom na wybranie jednej z technologii i wynalezienie jej za kredyty. Koszt to cyfra znajdująca się w rombie. Osoba wybierająca tę akcję ma za to upust jednego kredytu do kupowania technologii. Druga ważna akcja to odkrywanie. Wyciągamy z worka siedem światów i po kolei wybieramy po jednym świecie, który kładziemy po prawej stronie naszej planszy, szarą stroną do góry. Osoba wybierająca akcję będzie mogła wziąć drugi świat. Jeszcze go nie skolonizowaliśmy, a na razie po prostu wypatrzyliśmy. Nie daje nam punktów ani żadnych zdolności specjalnych. Będziemy mogli go osiedlić albo podbić za chwilę. Robimy to w akcji kolonizacji, settle. Jeżeli mamy dość kredytów i odpowiednią liczbę kolonistów na naszej planszy, jednego lub dwóch, możemy wypatrzony świat wcześniej osiedlić, płacąc kredytami, chyba że świat ma czerwoną liczbę i obwódkę. Wówczas taki świat musimy podbić naszą siłą militarną, którą możemy sobie podnieść, wynajdując odpowiednie technologie lub osiedlając inne światy. I teraz jest pewnie dobry moment, żeby porozmawiać o ikonach i zdolnościach z kafelków. Jak możecie zobaczyć, światy i technologie dają różne zdolności oznaczone ikonkami. Te odpowiadają akcjom, które możemy wykonywać w grze. Jednym słowem, to co zrobimy teraz, pomoże nam wzmocnić akcje, które wykonamy za chwilę. Na przykład pionierzy dają nam jednego kolonistę za każdym razem, gdy jest faza odkrywania. Co widać po pierwsze dzięki ikonie oka, ale również dzięki opisom na kafelkach, które wy będziecie mieli już po polsku. Wiele osób jest mocno przestraszonych ikonografią w Race for the Galaxy. Tutaj jest dużo prościej dzięki opisom, a po kilku partiach nie będziecie już musieli niczego czytać, bo ikony staną się dla Was bardzo jasne. Obiecuję. Inny przykład. Kredyty inwestycyjne. Jeżeli wynajduję technologię, mam upust minus jeden do kosztu wynalezienia technologii. Proste, proste. Inną ważną rzeczą, jak już wcześniej wspomniałem, są kolory światów. Dyktują one rodzaje dóbr, które będziemy mogli na nich produkować. Niebieskie dobra są najtańsze, żółte najdroższe. Szare światy nie produkują nic, ale będą nam zapewne dawać inne bonusy.
Jeżeli świat ma tylko kolorową obwódkę, to znaczy, że jest to planeta zdobyczna. Od razu po jej skolonizowaniu kładziemy tutaj dobro danego koloru. Super. Problem jest tylko taki, że sam z siebie ten świat nie będzie produkował nowych zasobów w momencie, kiedy ten, który już mamy, sprzedamy lub wykorzystamy. Co innego, jak świat jest wypełniony kolorem. Wówczas będzie mógł produkować dobro w odpowiedniej fazie. Okej, to chyba tyle, jeżeli chodzi o kolonizację. Jeżeli nie chcemy lub nie możemy wystawić świata, wówczas możemy wziąć dwóch kolonistów na swoją planszę. Jako bonus gracz wybierający tę akcję dostanie dodatkowego kolonistę. Nieważne, czy osiedla świat, czy tylko bierze kolonistów. Faza produkcji jest prosta. Wszystkie światy produkcyjne u wszystkich graczy, którzy, które nie mają dobra, produkują tam dobro. Bonus dla gracza wybierającego to produkowanie dobra na jednym ze światów zdobycznych. Ostatnia akcja to akcja sprzedaży i konsumpcji. Każdy z graczy będzie mógł sprzedać jedno dobro za koszt napisany na tym kaflu, a następnie będzie musiał użyć wszystkich możliwości konsumpcyjnych na swoich planetach, żeby przetworzyć swoje dobra na kredyty lub punkty. I dobrze słyszeliście, będzie musiał. Czasem naprawdę nie chcemy czegoś przerobić, ale jeżeli jakiś świat ma taką możliwość, to musimy to zrobić. I jest to część strategii psucia innym graczom tego, co próbują zrobić. Bonus to dodatkowy punkt dla gracza wybierającego tę akcję. Mamy jeszcze też akcję, która po prostu daje nam punkt i przesuwa nas na torze kolejności. W kolejnych grach możemy zamiast tego grać z akcją, dzięki której dociągamy kafelki celów. Początkowo są one zakryte, ale w końcu odkrywamy je i te cele są dostępne dla wszystkich i punktują nam na koniec gry. Ale to już zostawiam Wam na później do odkrycia. Uff. Trochę to trwało, ale chciałbym Wam opowiedzieć dość dokładnie o New Frontiers, bo uważam, że jest to bardzo dobra gra. Tom Lehmann wziął mechanikę Puerto Rico i Race for the Galaxy i stworzył z niej coś podobnego do tych dwóch gier, a jednocześnie jest to gra stojąca silnie na własnych nogach. Dużo strategii, budowanie technologii, osiedlanie, produkcja i konsumpcja za punkty, a może podbijanie wysoko punktujących światów militarnych, a może wszystkiego po trochu. Świetny zabieg dwustronnych kafli technologii daje sporo różnorodności w kolejnych grach. Gracze nie wpadną więc w kolejny utartych strategii, jak to w Puerto Rico się zdarzało. New Frontiers to gra też bardzo dynamiczna i szybka. Pudełko, które mówi o rozgrywce między czterdzieści pięć a siedemdziesiąt pięć minut, nie kłamie. Rozgrywka zresztą to niezły wyścig. Wystarczy na chwilę się zagapić i może okazać się, że przeciwnicy przyspieszają i próbują zakończyć grę. Trzeba obserwować, uważnie wybierać, które akcje teraz wybierzemy tak, żeby nie pomagać za bardzo przeciwnikom. Dodatkowo wszystkie kafelki są opisane tekstem, więc nikt nie powinien czuć się tutaj przytłoczony ikonami i tego, że ich nie będzie mógł zrozumieć. No i wrócę jeszcze na chwilę do porównania z Puerto Rico, bo po paru partiach w New Frontiers, kiedy zagrałem właśnie w Puerto Rico, gra, którą dobrze wspominałem, okazała się no taka zrdzewiała. Jest powolna, ma swoje problemy mechaniczne, na, na przykład wspomniane przeze mnie utarte strategie i czasem wręcz oczywiste wybory. Tutaj tego nie ma. Jest trochę losowości w eksploracji, ale ciągniemy na tyle dużo światów, że da się zawsze coś wyciągnąć ciekawego. To gracze mają największy wpływ na to, jak zbudują swoje kosmiczne imperium. Wiem, że gra jest duża i droga. Wiem doskonale, bo kupiłem ją za własne pieniądze. Teraz z ogromną przyjemnością jako znad planszy patronuję polskiemu wydaniu od Portal Games, bo New Frontiers to świetna gra. Siadając do niej, spodziewałem się, że dostanę planszową wersję Race for the Galaxy albo Puerto Rico w kosmosie. A dostałem coś innego. Połączenie klasyki i nowoczesności. Tytuł, który Wam gorąco polecam. Mam na imię Marcin. A to były przydługie kilka minut z New Frontiers.